Dzień dobry, szanowni widzowie. Witam Was na kanale Warszawscy Moczykije. Wybieram się w spodniobutach w poszukiwaniu białorybu. Trzymajcie kciuki. W początku było strasznie głęboko, a tu jest płyciutko. Ryb jeszcze nie widzę. O, są już jakieś maluchy. Zacznę. O, są i większe. Zacznę od małej obrotóweczki własnej produkcji. Tak, niestety trzeba było zacząć z własną produkcją, ponieważ ilość urwanych przynęt powoduje, że budżet strasznie się kurczy. Tutaj mała panoramka, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. A ja przystępuję do pierwszego dnia. Nie nastawiam się na nic wielkiego, ale zobaczymy. W końcu to jezioro. Do tego muszę pokazać, bo to pierwszy. Nie za duży, ale mam nadzieję, że to dopiero początek tego, co tutaj się będzie działo. Jakie to piękne rybki. No ale na razie jak same okonie. Jak widać, małe obrotówki to i płocie interesują. Ciekawe. Ale to w sumie fajna zabawa. No i poszła. Łowienie ultralightowe. No dobra, jest i szczupak, jeśli tak go można nazwać. Wracaj, byku, do wody. Czysta woda. Trochę większy. Kurdupelek. Skakuj. Kacza mordo. Widzę, na kolację przyszedł. Tym razem płociunia. A koleżka dalej tu stoi. Ja go widzę, wy go nie widzicie. Chyba mu się spodobało. Kolejny oślizgu. Kurde, nie mam szczypiec, nie mam niczego. No stój żeż. Dobra. O taki. No. Myślę, że koło wymiaru. Jeszcze, ale się skamuflował. Zobaczcie, jaki garbelon. Ja pierdyle. Ale kolos, myślałem, że to szczupak. Ja pierdzielę. Aż go przymierzę. Ogromniasty. Wypuśćmy go. Ale mnie pożegnał. Na moją własną obrotówkę. No po prostu bomba. No i na sam koniec wreszcie złotko. Haha. I było złotko.